Gleba, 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 gleba!
Łapa.
Komenda policji w Sosnowcu.
Dlaczego to zrobiłeś? Dlaczego to zrobiłeś, gnoju?
Co zrobiłem? Każdy potrzebuje kasy w dzisiejszych czasach. Nic nowego. Chcecie, to wam oddam, mi nie zależy, sobie znowu zarobię.
Ale życia człowiekowi nie zwrócisz.
Jakiego życia? Co ty do mnie mówisz?
Mnie tylko najbardziej zastanawia, dlaczego trzydzieści razy dźgnąłeś go nożem.
Co? Jakie trzydzieści razy? Jakim nożem? Człowieku, tylko torebkę buchnąłem. Normalne, nie?
Co ty pieprzysz? Jaką torebkę?
Powiem ci, co zrobiłeś.
Co zrobiłem?
Po trzeciej dwadzieścia zadźgałeś nożem pracownika baru Czesława Czajkowskiego.
Nikogo nie zabiłem, żadnego człowieka nie zabiłem. Weźcie, przestańcie, nie wmawiajcie mi żadnej głowy.
Komisarzu, wychodzi na to, że mówi prawdę. Wysłałem patrol, byliśmy u niego, zrobiliśmy rewizję, znaleźliśmy torebkę, dokumenty i rzeczy z torebki.
A mówiłem, że nikogo nie zabiłem?
No.
Dycha to dycha, ale główki mi nie przybijecie.
Za to i tak posiedzisz.
Tyle to mi koło pędzla lata.
A zabierz mi to ścierwo!
No wstawaj!
Ale się ciągnij.
No i się zesrało. Jedyny podejrzany. Trzeba zacząć od początku.
Podejrzany jest rzeczywiście jeden, ale to ten facet, który o trzeciej dwadzieścia wszedł do baru.
Jak na razie policjanci stracili ostatnią nadzieję na szybkie znalezienie mordercy. Co więc wydarzyło się w barze w nocy z czternastego na piętnastego stycznia?
Rozumiem mi to jeszcze. Cienko coś dzisiaj, co?
Co, nie idzie dzisiaj coś, nie? Nie ma szczęścia.
Gówno się to obchodzi. Moje pieniądze, moja gra, nie?
Spokojnie, to tylko granie. O, chłopie, spokojnie.
Ej, ej, zostaw to! To moja kasa jest, zostaw to!
Za moją piątkę grałem.
Co za twoją piątkę, frajerze? Masz piątkę i spadaj, dobra?
Jaką piątkę? Ty, uspokój się, bo na policję zadzwonię, dobra?
Co na policję? Co na policję? Co na policję?
Wydaje mi się, że był spokojny, ale myślę, że jeśli by na przykład ktoś tam wszedł i próbował coś demolować czy ukraść, no to jak normalny człowiek, jak mężczyzna, to pewnie by zareagował, broniłby tego swojego miejsca pracy.
Masz tam kasę. Wyluzuj, dobra?
Trudno mi powiedzieć naprawdę, kto to mógł zrobić, w jaki sposób to zrobili, to naprawdę nie wiem, kto to mógł być, naprawdę nie wiem.
Chciałabym im powiedzieć, że skoro mieli odwagę zamordować mojego męża w taki okrutny sposób, więc niech mają odwagę i idą i się przyznają.
W dwudziestoczteroletniej historii naszego programu zaledwie trzy razy zdarzyło się tak, że morderca po emisji naszego magazynu sam zgłosił się na policję. Chciałoby się, żeby w tej sprawie ziściła się prośba, czy też życzenie pani Czajkowskiej.
W tej sprawie zrobiliśmy bardzo wiele. Zbadaliśmy wszelkie możliwe ślady, które pozostały na miejscu zdarzenia. Przesłuchaliśmy świadków. Również w pierwszej wersji wydawało się, że mamy wyjście na sprawcę. Przesłuchiwane były osoby.
Co to znaczy, że wydawało się?
To znaczy, że, że były osoby, które tutaj w tym zakresie dostarczały nam takich informacji, które wskazywały na poszczególne osoby, które mogły dokonać tej, tej zbrodni. Jednak wszystkie te rzeczy, wszystkie te czynności, które podejmowała policja, nie doprowadziły do chwili obecnej do wykrycia sprawców tej zbrodni.
No to wiemy, bo ta sprawa by nie trafiła do naszego magazynu, gdyby byłoby inaczej.
Mimo, mimo pomocy mediów, mimo ogłoszeń, które ukazały się w mediach, również na życzenie prokuratury rejonowej w Sosnowcu, mimo nagrody, nagrody wyznaczonej przez komendanta miejskiego policji w Sosnowcu w wysokości pięciu tysięcy złotych, w dalszym ciągu podejmujemy czynności, które mają na celu wykrycie sprawcy bądź sprawców tej zbrodni. W związku z tym apel do wszystkich Państwa. Zdarzenie ma miejsce, przypomnę, czternastego piętnastego stycznia tego roku. Być może ktoś, no sprawca zadał tyle tych śmiertelnych ciosów, Na miejscu zdarzenia było tyle krwi, że no, jest rzeczą niemożliwą, żeby sprawca mógł po prostu umyć ręce i wyjść i nie zostały na nim żadne ślady. Więc zwracamy się do Państwa, czy ktoś może kojarzy, być może widział osobę, która jest właśnie zakrwawiona, która ma zakrwawioną odzież. Tutaj też apel do innych właścicieli salonów gier. Doszło do podobnych zdarzeń w innych salonach gier, gdzie miały miejsce groźby przy użyciu niebezpiecznego narzędzia.
Program kryminalny czeskiej telewizji Na stopę zwrócił się do nas z prośbą o pomoc, bowiem Polak jest podejrzany w sprawie napadu dokonanego dwa lata temu.
Stacja benzynowa w Hradku nad Nysą jest oddalona od Liberca około dwadzieścia kilometrów, które autem przejedzie się w kilka minut. Bardzo blisko stąd jest również do Polski i Niemiec. Właśnie umiejscowienie stacji benzynowej w sąsiedztwie trzech granic ma wpływ na prowadzenie tego śledztwa. Był sobotni ranek, dla wielu spokojny, wolny czas. Właścicielka i pracownica w jednej osobie otworzyła stację około wpół do szóstej. Do godziny ósmej obsłużyła tylko kilku niemieckich klientów, którzy jeżdżą do Hradku, chcąc zaoszczędzić trochę pieniędzy na tańszym jedzeniu i paliwie.
Někde kolem osmé hodiny ranní přijel manžel čerpadlářky.
Około godziny ósmej rano przyjechał mąż właścicielki.
Bylo to vcelku běžný takový ranní rituál, kdy si sedl ke stolečku, který je vpravo od vstupu do čerpadla, dal si tam kávu, snídaň a seděl u stolku a jedl.
Było to całkiem normalne, taki poranny rytuał, kiedy siadł przy stoliku, który jest na prawo przy wejściu do stacji. Wypił tam kawę i zjadł śniadanie. Siedział i jadł.
Jsem si prokrájel.
Kroiłem sobie i mówię do żony, popatrz, ktoś idzie pieszo.
A říkám manželce, ale někdo jde pěšky. A já jsem si myslel, jestli si nejde koupit kanistr malej a pro benzín.
Myślałem, czy nie idzie kupić małego kanistra i po benzynę. Był rosły, wyglądał normalnie, czysty, porządny.
Jo. Byl takovej jako urostlej, jsem vypadal jako normálně čistý, takovej slušnej.
Przyszedł, nie przywitał się. Szedł tam, do tyłu, tam, gdzie są oleje i przykucnął. Powiedziałem sobie w duchu, że chyba przyszedł się ogrzać.
Přišel, nepozdravil, jo.
Muž teda hovořil polsky, dožadoval se jakéhosi oleje obojentného, možná použil nějaký takovýto výraz.
Mężczyzna mówił po polsku, chciał jakiegoś oleju, jakiegokolwiek, możliwe, że użył też jakiegoś określenia. Obsługa powiedziała mu, że to mała stacja, że nie mają takiego wyboru i skierowała go do stacji benzynowej w sąsiedztwie.
Obsluha mu řekla, že jsou malé čerpadlo, že nemají takový velký výběr a odkázala ho na benzinovou čerpací stanici v sousedství.
Mężczyzna posłuchał i poszedł.
Muž toto bral a z čerpací stanice odešel.
Po patnácti, po dvaceti minutách se vrací, říkám manželce, ale on se vrací.
Po piętnastu, dwudziestu minutach wraca. Mówię żonie, że wraca i że na pewno będzie chciał iść do ubikacji. Nie dawaj mu klucza. Takie przeczucie miałem w sobie.
On bude chtít jít určitě na záchod. Vyskočil, otočil se sto osmdesát stupňů a domů jsem, tady jsem cítil špičku nože a já jsem měl takový ten instinkt uhnout a tady najednou slyším,
Wyskoczył, obrócił się o sto osiemdziesiąt stopni i uderzył mnie tu. Tutaj czułem czubek noża. Miałem instynkt, żeby się uchylić, a tutaj nagle czuję takie ps.
to jsem jako vstal a mě držel a zuřivě do mě, já nevím, kolik, já jsem to nepočítal.
Wstałem, a on mnie trzymał i szalał. Tylko mnie... Ja nie wiem ile razy, nie liczyłem.
Tak ta se mu zlomila a vypadla.
Ostrze mu się złamało i wypadło.
Byłem między drzwiami, więc krzyczałem: policja, policja!
Když jsem byl mezi dveřmi, tak jsem řval policii, policii.
Mimo odniesionych ran pan Żana może mówić o szczęściu.
Přes všechna zranění může pan Žána hovořit o štěstí. První rána, která pronikla do hrudníku, jen o pár milimetrů minula důležité tepny.
Pierwsza rana, która przebiła klatkę piersiową tylko o kilka milimetrów, minęła ważne arterie.
Ten člověk s nožem byl štíhlý blonďák, a to nakrátko ostříhaný.
Ten człowiek z nożem był szczupłym, krótko ostrzyżonym blondynem.
Vypadal na třicet. Na sobě měl černou bundu do pasu s bílým a žlutým pruhem vepředu a s nějakým nápisem na zádech.
Wyglądał na trzydzieści lat. Miał czarną kurtkę do bioder z białym i żółtym paskiem z przodu i z jakimś napisem na plecach.
Pracujeme hypotézou, že se je to opravdu jednalo o cizince.
Skąd pewność, że to był Polak? Przecież mógł ktoś podszywać się pod Polaka.
Ta pewność neexistuje. V současné době jediná jistota o tom, jestli to byl nebo nebyl Polák, ví samotný pachatel.
Taka pewność nie istnieje. W tej chwili jedyną pewność, czy to był Polak, czy nie, ma tylko sam przestępca.
Je to hypotéza kriminál, kriminalistů, protože na, kteří se staví na základě výpovědi se účastněna toho trestného činu, která vypověděla, že člověk, který tam přišel na tu benzínovou čerpací stanici, mluvil, používal polská slovíčka.
To hipoteza, którą postawili detektywi na podstawie wypowiedzi osoby będącej świadkiem tego przestępstwa, a która stwierdziła, że człowiek, który przyszedł na stację benzynową, używał polskich słów. Jest to miejsce położone blisko polskiej i niemieckiej granicy.
Ona, je to místo, teda, která, které je blízko polských i německých hranic.
Sprzedawczyni bardzo często spotyka niemieckich lub polskich klientów i odważyła się stwierdzić, że rozpozna język polski i rozpozna tę melodię, że to był rzeczywiście Polak, a nie ktoś, kto go udawał.
Ona se velmi často setkává s polskými nebo německými zákazníky a troufá si říct, že už pozná polštinu a pozná, pozná výraz, že to byl skutečně Polák, nikoli někdo, kdo by si eventuálně hrál. Ale je to jenom hypotéza.
Ale jest to tylko hipoteza.
Powiedz o cechach charakterystycznych wieku tego człowieka.
No, byl, byl to mladý člověk, který reagoval velmi nečekaně.
Był to młody człowiek, który reagował bardzo zaskakująco.
Je možné, že, že byl pod vlivem drog, protože ta reakce byla nepřiměřená.
Jest możliwe, że był pod wpływem narkotyków, ponieważ ta reakcja była nieadekwatna.
On v podstatě nereagoval vůbec na člověka, který seděl vedle a napadl ho bez jediného slova.
On w zasadzie w ogóle nie reagował na człowieka, który siedział obok i napadł go bez żadnego słowa.
Celou dobu komunikoval vlastně s majitelkou té pumpy, nikoli s tím jejím mužem, který se tam dával snídani.
Cały czas rozmawiał z właścicielką tej stacji, a nie z jej mężem, który jadł tam śniadanie.
To znamená, že charakteristika toho člověka byl to zřejmě někdo, kdo potřeboval se dostat k nějakým penězům, zkoušel to, nevyšlo mu to, mohl to být bezdomovec, mohl to být narkoman, který potřeboval nějaké peníze, chtěl to prostě zkusit.
Z pewnością był to ktoś, kto potrzebował zdobyć pieniądze. Spróbował, ale mu nie wyszło. Mógł to być bezdomny lub narkoman, który potrzebował pieniędzy. Po prostu chciał spróbować.
Za tydzień będę prosił Państwa o pomoc w zatrzymaniu mordercy, którego ofiarą był Witold Szeląg z Sanoka. Bardzo liczę na Państwa pomoc i obecność przed telewizorami.